Myślę, że zadowoleni mimo wszystko. Musimy sobie zdawać sprawę, gdzie jechaliśmy, chociaż było blisko i w pewnym momencie gdzieś tam wydawało się, że możemy pokusić się o sensację, no ale teraz skończyło się tylko na postraszeniu rywala.
Po prostu do każdego meczu trzeba podejść maksymalnie skoncentrowanym. Czy to będzie, wszystkie tak naprawdę drużyny z Ekstraligi są bardzo mocne i to pokazała Częstochowa, że to, że przegrała mecz u siebie, wcale to nic nie znaczy. Są zespołem, który w każdej chwili może odpalić. Są to zawodnicy, którzy tam jeżdżą bardzo doświadczeni i to jest kwestia jakby ustawień, dopasowania do toru. Znaleźli jakby, można powiedzieć, tutaj ustawienia, dysponowali bardzo dobrymi startami i szybkością na trasie. Nas może wybiło trochę to, że ta pogodę mieliśmy, jaką mieliśmy, czyli opady deszczu. Tak naprawdę walczyliśmy z torem, aby te zawody się odbyły, a tak naprawdę parę godzin mieliśmy na to, żeby doprowadzić ten tor już tak stricte pod siebie. Może to też zadecydowało. Musimy na pewno przeanalizować ten mecz i wspólnie tutaj z chłopakami jeszcze popracować na pewno na treningach nad przygotowaniem toru, dopasowaniem motocykli, bo mimo wszystko uważam, że nie byliśmy tak szybcy na starcie.
No na pewno myślę, że na pierwszy rzut oka od razu widać zupełnie inną postawę młodzieży i to na pewno cieszy. Juniorom jest ciężko zdobywać jakieś dwucyfrowe zdobycze, bo liderzy i w ogóle drużyna seniorska to jest bardzo mocna i najmocniejsza teoretycznie para juniorska, więc nie jest łatwo, ale pokazali się naprawdę z fajnej strony.
Nasz tor jest typowo startowy, jest wąski, długie, proste, więc tutaj problem z wyjechaniem ze startu. Do tego jakby jedna linia się wytworzyła przy bandzie. Kto tam wjechał, miał już naprawdę dużą prędkość i ciężko już było wyprzedzać, więc wydaje mi się, że te czynniki.
Trójek przede wszystkim dzisiaj nam troszkę zabrakło, bo tylko zwycięstwa Jasona i jedno Piotra, więc tych trójek na pewno brakowało.
No dzisiaj trochę słabiej pojechał Mateusz, do tego tutaj Bartek Bańbor Tak jak mówię, no Bartek przyjechał z zawodów z Pardubic, więc może to też, nie wiem, zmęczenie czy jakieś tam nietrafne decyzje, jeśli chodzi o ustawienia, ale więc jeszcze tutaj mamy te rezerwy, więc jest to początek sezonu, więc musimy jeszcze na pewno popracować na własnym torze i bardziej się dopasować.